Dzień dobry. Dziś gościnnie prowadzę ławę prasową. Ja nazywam się Małgorzata Kazulak, ze mną Piotr Ciszewski z Przeglądu.
Dzień dobry.
Zdalnie Matylda Szpila, redakcja wPunkt.
Dzień dobry.
Oraz Dominik Pieniądz, Strajk kropka e u. W pierwszej części porozmawiamy o uchodźcach na granicy polsko-białoruskiej oraz o braku reakcji rządu, a także haniebnym zachowaniu Straży Granicznej.
Dzień dobry.
W ostatnich dniach Europejski Trybunał Praw Człowieka wydał zarządzenie nakazujące Polsce i Litwie dostęp dla uchodźców do wody, jedzenia, zapewnienia opieki medycznej, nie przesądzając o, o obowiązku przyjęcia ich. Jak, Piotrze, zacznę od Ciebie, jak skomentujesz całą sytuację?
No, przede wszystkim polskie władze nie zdały testu człowieczeństwa. Jest to pokazówka na, mają, mająca na celu mobilizację tego antyuchodźczego skrajnego elektoratu, pokazanie, jacy jesteśmy stanowczy, co no, godzi w zdrowie i życie tych ludzi, którzy koczują na granicy. Mieliśmy do czynienia z kampanią fake newsów, próbowano nawet zmienić liczbę tych uchodźców koczujących na granicy. Pojawiły się informacje, że oni są po stronie białoruskiej, więc strona białoruska odpowiada za ich życie i zdrowie. Później dopuszczono do nich jednak przedstawicieli Rzecznika Praw Obywatelskich, czyli okazało się, że jednak są po stronie polskiej, no bo do strony białoruskiej przecież by polskie służby nie dopuściły. I też mamy do czynienia z pewną hipokryzją ze strony tak zwanej demokratycznej opozycji, która z jednej strony mówi o humanitaryzmie, ale z drugiej strony no, Donald Tusk, który odpowiadał za politykę uchodźczą Unii Europejskiej, no też forsował politykę Frontexu, budowy jednak zapór na granicach i takiej polityki, która prowadziła do tego, że ludzie tonęli w Morzu Śródziemnym. Jak również no, nie ma refleksji nad tym, dlaczego ci uchodźcy na granicach się znajdują, że polskie wojska brały udział w atakach na Irak, Afganistan, zniszczono kraje, wygnano tych ludzi z ich domów i zmuszono do tułaczki po świecie.
A jak ocenicie, Matyldo, teraz do Ciebie, reakcję, światową reakcję Unii Europejskiej, która z jednej strony popiera działania Polski, mówiąc, że granica Polski to granica wschodnia Unii Europejskiej, podkreśla humanitaryzm, ale jednak podkreśla przede wszystkim jakby konieczność obrony granic.
No w mojej ocenie ta reakcja ze strony międzynarodowej jest wręcz żenująco nieadekwatna do sytuacji, bo niejednokrotnie mieliśmy przypadki, kiedy Unia Europejska już wyrażała jakieś swoje zalecenia, swoje obawy albo bardzo poważne obawy i wiemy z doświadczenia, że niestety nasz rząd wcale nie bierze sobie tego do serca, ani się do tego koniecznie nie stosuje, więc wystosowanie takiego zalecenia może mieć znikome skutki, nie mówiąc już o zwyczajnej reakcji mediów międzynarodowych, ponieważ przynajmniej ja mam wielkie trudności z doszukaniem się jakichkolwiek reportaży czy informacji w zagranicznej prasie, w zagranicznych mediach o tym, co się dzieje na naszej granicy, pomimo wysiłków polskiej strony, polskich organizacji działających na rzecz uchodźców, które widzę, że próbują bardzo intensywnie zwrócić jednak na siebie tę uwagę i to nadal spełza na niczym, więc najwyraźniej dla mediów międzynarodowych nie jest to wystarczająco interesujący temat. Możemy się zastanawiać dlaczego, być może też z jakiejś obawy antyuchodźczej z ich strony. No ale niestety w momencie, kiedy jesteśmy w takiej sytuacji, że zainteresowanie spoza Polski jest tak nikłe, to musimy działać na naszym polu na tyle, na ile możemy.
Dominik, a jak ocenisz, czy tak naprawdę czekamy na to, bo to w zasadzie teraz to już jest kwestia godzin, kiedy pierwsza z osób, są doniesienia medialne, że kobieta na granicy polsko-białoruskiej jest w ciężkim stanie, już w zasadzie nie wstaje, Straż Graniczna nie dopuściła do niej opieki medycznej, więc w zasadzie nie jest pytanie czy, tylko kiedy ona umrze na granicy.
Właśnie to, to jest tutaj coś, na co chciałbym szczególnie zwrócić uwagę, mianowicie to, że wszyscy straszą właśnie do jakiej destabilizacji, jaką, jakby jakie tragiczne skutki może mieć właśnie fala uchodźców, tym właśnie straszy rząd PiSu. Ale ja osobiście bardziej niż jakiejkolwiek fali uchodźców boję się sytuacji, kiedy właśnie w odległości kilku metrów, może nawet metra od polskich pograniczników biernie stojących będą umierać ludzie właśnie z braku jedzenia, z braku picia, z braku lekarstw. Jeśli jako kraj, jeśli jako społeczeństwo zaakceptujemy taki fakt i przejdziemy nad tym do porządku dziennego, to na dłuższą metę skutki tego będą o wiele bardziej mroczne niż jak choćby największa fala uchodźców. Bo pozostaje pytanie, gdzie jest następna granica, skoro pozwolimy tym ludziom jakby umierać przy bierności polskich służb, to gdzie następne? Strzelać do uchodźców i jakby jak daleko możemy się posunąć w akceptacji dehumanizacji, bo ta dehumanizacja już jest widoczna na poziomie języka, bo to jednak jak władze pisowskie wypowiadają się na temat osób, które tam są, no już pokazuje, że oni ich nie traktują jako żywych ludzi, chorych, potrzebujących, tylko jako w zasadzie śmieci podrzucane przez sąsiada, że jako element wojny hybrydowej, co jest teraz odmieniane przez wszystkie przypadki, no jednak ten poziom dehumanizacji jest straszny. Przynajmniej ostatnio Ryszard Czarnecki a tak strasznie cynicznie stwierdził, że przykro mu z powodu jednostkowych dramatów, no ale jednak to jest geopolityka, tutaj nie wolno być miękkim. No to jest według mnie przerażające i jakby jeśli jako społeczeństwo, jako kraj zgodzimy się na to, żeby tak było, no to naprawdę może to mieć w przyszłości bardzo mroczne konsekwencje.
Przede wszystkim to jest przerażające, ponieważ Polska jest krajem uchodźców. Jeszcze część naszych dziadków, pradziadków żyje i pamięta czasy, kiedy sami uciekali przed wojną i inne kraje przyjmowały Polaków, nie, nie mówiąc o tym, że jest to pomaganie jakiemukolwiek wrogowi. A jak ocenicie sytuację, jakby reakcję opozycji? Już, Piotrze, mówiłeś o Donaldzie Tusku, ale na granicy cały czas jest Franek Sterczewski, media polskie, ale i nie tylko, obiegł filmik, na którym Franek próbuje z wielką torbą z lekami i jedzeniem przedrzeć się przez strażników granicznych i dostarczyć te produkty pierwszej potrzeby uchodźcom. Niestety Straż Graniczna mu to uniemożliwiła. Obecnie na granicy jest również posłanka Lewicy Katarzyna Kretkowska. Przez moment była Klaudia Jachira, Ula Zielińska, Maciej Konieczny z Razem. Co w zasadzie opozycja, może węziej Lewica powinna zrobić w tej sytuacji?
Lewica powinna jak najgłośniej domagać się wyjaśnień od państwa polskiego. Są jeszcze takie motywy tej sprawy, tego incydentu, które nie zostały wyjaśnione. Czy ci ludzie zostali schwytani przez Straż Graniczną w Polsce i wypchnięci, jak niektóry, niektórzy z nich na początku twierdzili, kolbami na granicę w kierunku Białorusi. Czy rzeczywiście niszczono im telefony komórkowe, żeby nie mogli się skontaktować z ludźmi z zewnątrz, z organizacjami pomocowymi?
Ile kosztuje ta akcja w ogóle, jak została ona skoordynowana, że uniemożliwiono dostęp do tych ludzi, przesunięto kordony, wykorzystano ogromne siły wojskowe, żeby trzydziestu dwóch ludzi wypchnąć z Polski, żeby doprowadzić do tego, żeby oni na tej granicy umarli, wegetowali, no żeby stało się, stała się tragedia. Więc przede wszystkim systemowe domaganie się interpelacje w parlamencie, nękanie przedstawicieli rządu odpowiedzialnych za pracę służb, nękanie również pytaniami o dostęp do informacji publicznej na temat działania Straży Granicznej i innych służb w tej sprawie. Myślę, że bardzo dobrze, że pojedynczy parlamentarzyści lewicy i w ogóle opozycji znaleźli się na granicy, że próbowali coś zrobić. Początkowo, kiedy był dostęp do tych uchodźców, to na przykład namioty zostały dostarczone przez posła Koniecznego i to była bardzo dobra akcja ze strony lewicy. Niestety ja nie widzę tutaj jakiegoś takiego masowego zainteresowania ze strony opozycji. Wręcz kiedy poseł Sterczewski próbował te torby przenieść dla uchodźców, ścigał się ze Strażą Graniczną, no to bardzo szybko Borys Budka go skrytykował, że on bierze udział właśnie w wojnie hybrydowej Łukaszenki. Więc ta narracja o wojnie hybrydowej, wykorzystywaniu uchodźców do walki z Polską przeniknęła też do szeregów demokratów.
Mnie e, przeraża to też takie komentarze można przeczytać e, w sieci, że poza tym, że jest tam policja, wojsko, tak wiele funkcjonariuszy e, Straży Granicznej, e, to ci funkcjonariusze są jakby e, zabrani ze swoich e, obowiązków normalnych, czyli patrolowania granic, nie przed i bronienia ich przed uchodźcami, tylko przed osobami, które chcą na przykład coś przemycić przez granicę. W związku z tym jest pytanie też, myślę, że zasadne, którego nikt nie zadał, gdzie, jak wygląda sytuacja na granicy polsko-białoruskiej, czy wzrósł przemyt, bo myślę, że osoby tym się trudniące cieszą się, że wszystkie oczy są zwrócone tylko w ten jeden punkt. A ja bym się chciała zapytać, jest dostępne badanie, na którym zbadano wyborców różnych partii, to Matyldo, do ciebie, wyszło, że jakby najwięcej, no bez zaskoczenia, wyborców lewicy popiera przyjęcie uchodźców. Co mogłaby zrobić opozycja, co mogłyby zrobić media, aby jednak jakby była większa presja społeczna i może też wytłumaczyć osobom, którzy boją się jednak tyle lat straszenia tą zbitką, że islam równa się terrorysta i jest to zagrożenie, będą te osoby gwałcić, bić nasze kobiety, jakkolwiek ksenofobicznie by to nie brzmiało. Co zrobić, żeby przekonać tych nieprzekonanych, że to są po prostu tacy sami ludzie jak my? Matylda.
Znaczy, na pewno jednym czynnikiem, który mógłby nam tutaj pomóc, jest zwyczajne zaznajomienie społeczeństwa z tymi ludźmi. Wydaje mi się, że samo zasłanianie obecnie koczujących na granicy uchodźców wozami Straży Granicznej ma też w pewnym sensie na celu zasłonięcie ich, żeby po prostu nie pokazać, że to są rodziny z dziećmi, z kotem, zwyczajni ludzie tacy jak my. Bo to jest coś, co mogłoby zwyczajnie przekonać ludzi, że nie ma się czego bać, że to jest grupka ludzi, którzy uciekają od wielkiego nieszczęścia i potrzebują pomocy. I coś takiego może po prostu ruszyć serca niektórych, tych, którzy, którzy jeszcze nie do końca przesiąkli straszeniem i ksenofobią. Tak samo zwykłe posiadanie sąsiada, będącego uchodźcą, będącego osobą z obcego kraju, przekonuje zwykle ludzi do tego, że nie ma się czego bać, że możemy zwyczajnie mieszkać koło siebie, współpracować, zawierać przyjaźnie. Problem jest oczywiście taki jak zwykle z większością rzeczy, z którymi teraz musimy się borykać w opozycji do rządu, czyli brak swoich mediów. W momencie, kiedy osoby biedniejsze, osoby starsze mają dostęp tylko do telewizji publicznej, to wiadomo, że mają dostęp jedynie do wersji narracji, w której wszystkie osoby przybywające do nas z terenów objętych wojną chcą nam wykonywać zamachy, kraść i strach się bać, co jeszcze. Dlatego warto byłoby pomyśleć o jakiejś szeroko zakrojonej akcji ze strony opozycji lub ze strony, no niestety tylko lewicy w momencie, kiedy Koalicja Europejska ma tak naprawdę jedynie jednostki, które też są w stanie znaleźć sobie trochę człowieczeństwa i współczucia dla tych osób. Być może znaleźć jakichś reprezentantów. Jakiś czas temu w Krakowie była demonstracja, w której głos został właśnie oddany osobom uchodźczym, kobietom szczególnie z tamtych rejonów. I był to głośny głos, donośny głos w centrum miasta, który po prostu mówił, że nie ma się czego bać, że one również chcą wolności, wolności słowa, wolności do pracy i edukacji. Tak jak myślę wszystkie osoby, które by ich również słuchały. Trzeba po prostu wyjść z tym do ludzi i dać im do zrozumienia, że są pokonywani.
Ponieważ czas nam się kończy, przepraszam, jeszcze chciałabym, Dominik, a twoje zdanie, co dziennikarze, co opozycja może zrobić, żeby przekonać opinię społeczną, że uchodźcy nie są zagrożeniem?
Znaczy, ja myślę, że tutaj głównym problemem jest nawet nie tyle, znaczy ciężko w ogóle mówić o całej opozycji tutaj jako jednym podmiocie, bo i tutaj też ważne jest dlatego, że co mogłaby zrobić, a najpierw musiałaby chcieć zrobić, bo na przykład środowiska Platformy Obywatelskiej, partii sondażowej, która zazwyczaj postępuje tak, jak jej wyjdzie w aktualnym sondażu, że chcą, chce większość ludzi, no a niestety ostatni sondaż Ibrisu pokazał, że większość, to co zostało wspomniane, że większość Polaków nie chce przyjęcia, większość elektoratu w zasadzie wszystkich partii poza lewicą nie chce przyjęcia uchodźców. I no niestety Platforma na czele ze swoim przewodniczącym nowym Donaldem Tuskiem jakby przyjęła taką cyniczną strategię zagrania na tym i właśnie nie dołączenia się do tych apeli lewicy, tych akcji lewicy, no poza jednostkami jak właśnie Franek, tylko do włączania się w tą narrację rządu o wojnie hybrydowej, bo lewica mało ma mediów. Platforma mogłaby zrobić tutaj o wiele więcej, ale musiałaby najpierw chcieć, żeby coś zrobić, a tej chęci nie widać. Widać, że jej politycy albo, mówię, dołączają się do narracji rządowej o jakimś zagrożeniu, o wojnie, o tym, że uchodźcy to a, generalnie nam zagrażają, albo wyrażają zaniepokojenie i nie planują podejmować żadnych szerzej zakrojonych akcji. Widać to też po dziennikarzach na przykład T V N-u, z których część skrytykowała tak samo akcję Franka na granicy, mimo że no właśnie to no był bardzo pozytywny przykład wśród, wśród polityków Platformy. Więc myślę, że na początku opozycja, żeby nagłośnić sprawę mocniej, musiałaby jako całość podjąć pewne działania i chcieć je podjąć, a ze strony dużej części prawicowej opozycji, powiedzmy, a tych chęci po prostu nie ma. Wolą oni rzeczywiście cynicznie wpisywać się w pisowską narrację w tej kwestii.
Mhm. Wspomniałeś o języku. Jako dziennikarza zapytam cię właśnie, co źle robią, jak powinny opisywać całą sytuację media. Mówią o fali, mówią też o zagrożeniu.
Ja bym... Tak, myślę, że właśnie to jest największym problemem, że w opisie tej sytuacji przebija się taki strasznie dehumanizujący język wobec tych ludzi. Taki właśnie jak z narracji a, polityków partii rządzącej, że to jest fala, że to jest jakaś masa, a nie, że to są po prostu cierpiący pojedynczy ludzie, że to są ludzie, którzy uciekli ze swojego kraju, zagrożeni wojną, zagrożeni, zagrożeni było życie i zdrowie. Według mnie ta narracja jedynie taka, która jakby, z której przebijałoby się, że to są po prostu poszczególne osoby, takie jak my, które po prostu potrzebują pomocy, które jakby, no taka narracja pełna człowieczeństwa, a nie takiego podejścia na zasadzie wojny, pewnej takiej masowości, zagrożenia, a robienia jakiegoś takiego właśnie atmosfery strachu, no to nie pomaga, to nie pomaga niewątpliwie.
Ale jednak w kulturze klikalności, gdzie najważniejsze jest budzenie emocji, a strach, gniew lepiej się sprzedaje, czy można powiedzieć klika, e, niż poczucie empatii, współczucia, pozytywne uczucia. E, Dziękuję bardzo. Zakończyliśmy część pierwszą. Za chwilę zapraszam Was do części drugiej.